Cześć wszystkim, ja jestem Mikołaj i Lego, a dzisiaj recenzja Lego Technic. Numer katalogowy tego zestawu to 42117. Kosztował on 45 zł bez jednego grosza. Mały zestaw, standardowa cena. Tak on wygląda. Ja Wam zrobię teraz szybkie cięcie, żebyście widzieli efekt końcowy i widzimy się za moment. Chcę Wam jeszcze pokazać, jak wyglądają te wszystkie klocki i takie niektóre poszczególne Wam pokazać. Na przykład taki klocek z czterema otworami 3x3. Tak jakby jakaś przekładnia. I drugi przykład przekładni. Przekładni. Dziwne. Pierwszy raz spotykam się z takim klockiem. Po zbudowaniu wygląda ten samolot o właśnie tak. Możemy mu poprawić. Moim zdaniem zastosowali fajną metodę przyklejania takich, dodawania do Technic takich klocków, że tam dali takie z dziurkami bolce, no i one przyklejają klocki. Spadł pod stół mi klocek. Więc tak. Fajna metoda. Mi się podoba, może kiedyś wykorzystam. Ogólnie podoba mi się ten mały samolocik. Nie nakleiłem naklejek, no bo uznałem, że popatrzę, jak wygląda bez naklejek. Prezentuje on się fajnie. Jak widzicie, fajne koła. Ale coś by tutaj prosiło, żeby dodać jakiś klocek większy, coś to zalepić. No ale trudno. Napiszcie też pod filmikiem w komentarzach, czy chcecie dłuższe odcinki z budowaniem takich mniejszych zestawów 20-minutowe, bo tak to zazwyczaj to dwie 5-minutówki robimy. Oczywiście, jeżeli naprawię komentarze, to będziecie pisać, bo nie wiem, kurczę, coś zepsułem znowu tam w komentarzach. Więc tak wygląda jeszcze raz samolocik. Opinia moja pozytywna, tak. No, ukryjmy 9,5. No, mógł być trochę lepszy. Oczywiście to Technics, więc i tak to jakiś tam mechanizm jest. Fajnie, że jeżeli jeździ, to na przykład śmigło mu się okręca. To jest jeden plus tego zestawiku. Fajne na półkę. Tak to ogólnie to jest fajne, a zaletą jego jest długi. Zabawa nim jest moim zdaniem fajna. Więc tak, pod tym odcinkiem może teraz też 3 łapki.
I kolejny nagrywam odcinek dla Was. Może recenzję, może coś innego. Jak tam będzie mi pasowało. No i oczywiście jak Wam. Jeżeli jeszcze raz tam dobijemy 20 subskrypcji, będzie odcinek specjalny, w sumie bardzo specjalny. Obejrzcie też poprzedni film, czyli recenzję gazetki Lego Star Wars. I na końcu filmiku jest bardzo ciekawa informacja, więc trzymajcie się i do zobaczenia.